Witaj w przestrzeni Twój rytm życia. Zapraszam Cię do krótkiej medytacji na wzmocnienie pozytywnej energii. Możesz położyć się lub usiąść wygodnie. Jeśli masz słuchawki, zastosuj je dla lepszego efektu. Pamiętaj jednak, by nie słuchać i nie praktykować medytacji w trakcie prowadzenia pojazdów. Weź głęboki oddech. Zacznij spokojnie oddychać, czując, jak z każdym Twoim oddechem rozluźniasz się coraz bardziej. Zaproś swoje ciało do relaksu. Zaproś swoje ciało, aby zrobiło to, co jest dla Ciebie właściwe. I zaufaj. Zaufaj sobie. Zaufaj swojemu ciału. Otwórz swoje dłonie, układając je częścią wewnętrzną skierowaną do góry. I z miłością powoli zamknij oczy. Rozpocznij od trzech głębokich, oczyszczających oddechów. Brzuch i klatka piersiowa w pełni rozszerzają się przy każdym wdechu i zmniejszają przy każdym wydechu. Oddychaj w tempie, które jest dla Ciebie przyjemne i naturalne. Możesz wziąć kilka kolejnych oddechów. Zaufaj sobie. Zaufaj swojemu ciału. Słuchaj, jak chce oddychać. Brzuch miękki i luźny. Oddech płynący naturalnie. Nie ma nic do zatrzymania. Stań się świadoma, świadomy strumienia tlenu przepływającego przez Twoje ciało, czując, jak Twój krwiobieg krąży przez Twoje ciało, dostarczając tlen do każdej komórki. Czujesz, jak dostrajasz się do przestrzeni, natury, dostrajasz się do swojego naturalnego przepływu i rytmu, Twojego rytmu życia. Czujesz, że pozytywna energia jest naturalną siłą w Tobie.
Dobre samopoczucie, radość, wyższe wibracje. Obudź w sobie to poczucie, że ta prawda jest w tobie. W centrum tego, kim jesteś, w centrum twojej tożsamości. Bo to ty jesteś generatorem pozytywnej energii. Wyobraź sobie nad twoją głową strumień wodospadu białego światła spływającego w dół, obmywając cię, oczyszczając i oczyszczając twoje pole, przepływające przez każdą komórkę twojego ciała. Czujesz, jak ciepło tego jasnego, białego światła rozlewa się na czubku twojej głowy i powoli spływa w dół po uszach i twarzy, szyi i ramionach, poprzez klatkę piersiową, ramiona, ręce, tułów i brzuch, biodra aż do kolan, łydek, kostek i stóp. I ten biały strumień światła, spływając aż do Twoich stóp, nieprzerwanie płynie dalej w głąb ziemi. I ponownie z góry spływa w dół, obmywając Cię od czubka głowy przez całe Twoje ciało w dół Twoich stóp i spływając w głąb ziemi. Gdy czujesz ten wodospad oczyszczającego światła obmywającego cię, stajesz się świadoma, świadomy tego, że odczuwasz energię krążącą w tobie przez całe twoje fizyczne ciało i rozpoznajesz, że już w tobie jest ogromne bogactwo pozytywnej energii. A im bardziej dostrajasz się do tej energii, tym silniejsza się ona staje. Wodospad czystego, białego światła zmywa wszystko to, co cię blokuje. Daje twojej wewnętrznej energii, wewnętrznemu światłu wolność do wyłonienia się i wzmocnienia. Abyś mogła, abyś mógł odczuć swoją wewnętrzną siłę, wewnętrzną moc.
Weź kilka oddechów, po prostu czując w sobie pozytywną energię. Czując, że wszystko, co nie jest pozytywną energią, jest wymywane przez ten strumień białego światła. Bo tak właśnie się dzieje. Zrelaksuj się w tym procesie. Pozwól sobie oczyścić swoją energię dla Twojego najwyższego dobra z miłością, w takim stopniu, na jaki jesteś gotowa, gotowy. Delektuj się, doceniaj, wzmacniaj pozytywną energię, którą czujesz w sobie. Pozwól sobie to poczuć teraz. Poczuj, jak przyciągasz pozytywną energię, jak ją zapraszasz i rozwijasz w sobie. Pielęgnujesz. Pozwalasz jej rozkwitać. Czujesz się coraz lepiej. Nawet wodospad białego światła nad Twoją głową zaczyna stawać się jeszcze jaśniejszy, jeszcze bardziej promienny. Otwórz się na tą czystą, pozytywną energię. Energię czystej miłości. Odsuń teraz swoje ramiona jeszcze bardziej do tyłu i otwórz bardziej swoją klatkę piersiową. Przyjmij ten wodospad czystego białego światła bezpośrednio do Twojego serca. Weź duży, głęboki wdech i poczuj, jak brzuch i klatka piersiowa w pełni rozszerzają się. Wstrzymaj oddech i zrób spokojny, uwalniający wydech. Poczuj to białe, jasne światło miłości w swoim sercu. Poczuj to w całym swoim ciele. Podziękuj sobie. Podziękuj temu wodospadowi światła. Dziękuję za pozytywną energię w Tobie i wokół Ciebie, która jest w pełni naturalna. To jest prawdziwe, naturalne. To jest Twoja prawda.
Teraz widzisz, jak wodospad światła zaczyna się rozpraszać, a ty czujesz tą piękną, pozytywną energię w sobie. W każdej komórce swojego ciała, w swoim sercu. Delektuj się tym. A kiedy będziesz gotowa, będziesz gotowy, porusz po prostu powoli palcami u stóp i dłoni, a następnie powoli otwórz swoje oczy. Otwierasz oczy na otaczający cię piękny świat. Dziękuję.